21 października roku 2025 rok kanał YouTube o nazwie Dobsonian Power przesłał prawdopodobnie najbardziej uderzającą fotografię kosmiczną, jaką kiedykolwiek wykonano. Zdjęcie przedstawiało 3I Atlasa, międzygwiezdnego gościa, który miał być po prostu kolejną kometą, ale zamiast tego wyglądał jak doskonale zaprojektowany statek, w kształcie dysku i świecący własnym tajemniczym światłem. W ciągu kilku godzin w internecie eksplodowały teorie na temat sztucznych obiektów z innych układów gwiezdnych. Potem nastąpiły bardziej dziwne zdarzenia, tajemnicze kule w pobliżu Księżyca podczas transmisji NASA i niewyjaśnione obiekty na powierzchni Księżyca uchwycone przez chińską sondę. Ale jest coś, o czym nikt nie mówi. Czy jesteśmy świadkami pierwszego kontaktu? Co te agencje ukrywają? I co najważniejsze, czy naprawdę jesteśmy sami? Odkrycia kosmiczne, które sprawiają, że wszyscy kwestionujemy to, co myśleliśmy, że wiemy. Coś absolutnie niesamowitego wydarzyło się 21 października roku 2025 roku i mówi o tym cały świat. Na kanale YouTube Dobsonian Power opublikowano zdjęcia, które wiele osób uważa za najważniejsze zdjęcia kosmosu, jakie kiedykolwiek wykonał ktoś spoza NASA lub innych głównych agencji kosmicznych. Nie były to typowe rozmyte kropki na nocnym niebie, jakie zwykle osiągają astronomowie amatorzy. Zamiast tego pokazali coś tak ostrego, tak szczegółowego i tak wyraźnie sztucznego, że ludzie zaczęli się zastanawiać, czy właśnie po raz pierwszy naprawdę przyjrzeliśmy się gościowi z innego układu gwiezdnego. Obiekt na tych niesamowitych zdjęciach nazywa się 3I Atlas i podróżuje przez nasz Układ Słoneczny od miesięcy. Naukowcy początkowo myśleli, że to kolejna kometa lub asteroida z głębokiego kosmosu, ale to, co uchwyciło Dobsonian Power, w niczym nie przypominało tego, czego ktokolwiek się spodziewał. Zdjęcia ukazały masywną strukturę w kształcie dysku, unoszącą się w całkowitej ciemności kosmosu i świecącą własnym światłem w sposób, w jaki nie powinna być w stanie zrobić żadna naturalna skała kosmiczna. Fotograf wyraźnie dał do zrozumienia, że te zdjęcia nie zostały cyfrowo zmodyfikowane, udoskonalone ani w żaden sposób zmienione. To, co ludzie zobaczyli, było całkowicie surowym wynikiem prosto z teleskopu. Sama konstrukcja była zarówno piękna, jak i przerażająca. 3I Atlas wyglądały jak świetlisty dysk, idealnie symetryczny, z niewiarygodnie ostrymi krawędziami, których uchwycenie za pomocą sprzętu amatorskiego wydawało się prawie niemożliwe, chyba że obiekt faktycznie wytwarzał własne światło.
Zewnętrzna krawędź tworzyła coś, co wyglądało jak idealny okrąg, podczas gdy środkowa strona przedstawiała coś, co wyglądało jak zacieniona wnęka lub otwór. Słabe, wielokolorowe światło zdawało się falować po jego powierzchni w odcieniach błękitu, czerwieni i zieleni, jakby energia promieniowała na zewnątrz w bardzo kontrolowany i zorganizowany sposób. To odkrycie było tak szokujące, ponieważ wyglądało zupełnie inaczej od tego, czego według naukowców powinniśmy się spodziewać. Komety to nieporządne kawałki brudnego lodu i skał, które w miarę zbliżania się do Słońca pozostawiają długie ślady gruzu. Powinny wyglądać chaotycznie i przypadkowo. Ale 3I Atlas wydawały się wyprodukowane, zaprojektowane, jak coś skonstruowanego, a nie uformowanego w wyniku naturalnych procesów kosmicznych przez miliony lat. Precyzja jego okrągłego kształtu i sposób, w jaki światło przemieszczało się po jego powierzchni, sugerowały, że może to być pierwszy wyraźny dowód na istnienie sztucznego obiektu pochodzącego spoza naszego Układu Słonecznego. Reakcja na te zdjęcia była natychmiastowa i absolutnie wybuchowa. W ciągu zaledwie kilku godzin od przesłania do YouTube zdjęcia zostały udostępnione dziesiątki tysięcy razy we wszystkich sieciach społecznościowych. Internauci na Twitterze, Facebooku i Reddicie nazywali je najważniejszą fotografią kosmiczną dekady, a może nawet stulecia. Z całego świata posypały się komentarze, a wielu widzów stwierdziło, że obiekt wyglądał dokładnie jak gigantyczny statek kosmiczny, a nie jakieś naturalne ciało niebieskie. Ostrość obrazu okazała się nawet lepsza niż wiele zdjęć publikowanych przez duże obserwatoria i rządowe agencje kosmiczne, co od razu wzbudziło niewygodne pytania. Tym, co uczyniło wszystko jeszcze bardziej fascynującym, było podekscytowanie, jakie wywołało wśród astronomów amatorów. Ludzie zaczęli konfigurować własne teleskopy na całym świecie, próbując odtworzyć to, co udało się uchwycić Dobsonian Power. Fora internetowe poświęcone obserwacji kosmosu odnotowały rekordowy poziom zaangażowania, ponieważ ludzie dzielili się własnymi próbami sfotografowania tego tajemniczego obiektu. Niektórzy twierdzili, że wykryli na swoich zdjęciach ten sam, słaby, okrągły kształt, chociaż żaden nie był tak wyraźny jak na oryginalnej fotografii. Podniecenie zgromadziło zawodowych astronomów, amatorów i sceptyków, których łączyło wspólne uczucie zdumienia i niedowierzania temu, co widzieli. Ale tu pojawia się naprawdę dziwna i podejrzana część tego wszystkiego. Te niesamowite zdjęcia zostały wykonane dokładnie 2 dni przed zaplanowaniem przez NASA bardzo ważnej aktualizacji na temat koordynacji obrony planetarnej związanej z 3I Atlasem.
Na początku tego samego miesiąca Międzynarodowa Sieć Ostrzegania przed Asteroidami dodała obiekt do swojej oficjalnej listy monitorowanych ciał niebieskich, szczególnie ze względu na jego nieprzewidywalne wzorce ruchu i dziwną emisję światła. Kilka agencji kosmicznych po cichu dostosowało swoje harmonogramy obserwacji, aby skupić się na tym tajemniczym gościu, sugerując, że już wiedziały, że jest w nim coś bardzo niezwykłego. Najbardziej niepokojącym aspektem było to, że pomimo posiadania znacznie bardziej zaawansowanego i droższego sprzętu, niż mógł sobie pozwolić jakikolwiek astronom amator, oficjalne obserwatoria nie opublikowały w ostatnich tygodniach zdjęć 3 i Atlasa w porównywalnej wysokiej rozdzielczości. Fakt, że niezależny youtuber potrafił uchwycić tak wyraźne i przekonujące zdjęcia, podczas gdy duże instytucje zachowywały całkowitą ciszę, sprawił, że wiele osób zaczęło wątpić, czy agencje te celowo ukrywały ważne informacje przed opinią publiczną. Niektórzy zaczęli podejrzewać, że władze wiedziały o 3 i Atlasie znacznie więcej, niż były skłonne publicznie przyznać. Odkrycie to szybko stało się punktem zjednoczenia naukowców, obywateli i niezależnych badaczy, którzy uważali, że zwiększenie przejrzystości w eksploracji kosmosu było już dawno potrzebne. Wiele osób chwaliło firmę Dobsonian Power za zaangażowanie w ukazywanie surowej, niezmienionej prawdy o tym, co naprawdę istnieje w kosmosie. Fotografie ujawniły coś, co podważyło wszystko, co myśleliśmy, że rozumiemy na temat tego, co istnieje poza Ziemią, a ludzie byli głodni odpowiedzi, których oficjalne kanały nie chciały lub nie były w stanie udzielić. Ale odkrycie 3 i Atlasu nie było jedynym dziwnym wydarzeniem, które skłoniło ludzi do rozmów i zadawania poważnych pytań. W tym samym czasie podczas programu, który miał być całkowicie rutynową audycją o pięknie śnieżnego księżyca, doszło do bardzo tajemniczego zdarzenia. Amerykańskie media udostępniły film NASA, który rzekomo uwypuklił imponującą klarowność i jasność pierwszej pełni księżyca w roku. Jednak widzowie natychmiast zauważyli coś, czego zdecydowanie nie powinno tam być. Tuż nad księżycem pojawiła się świecąca kula, poruszająca się powoli, ale równomiernie w górę, ze stałym, niewytłumaczalnym światłem, które wyraźnie wyróżniało się na czarnym tle przestrzeni. Obiekt nie zachowywał się jak żaden znany samolot, satelita czy śmieci kosmiczne. Jego ruchy były niewiarygodnie gładkie i kontrolowane, a on utrzymywał stały blask przez cały swój wygląd. Ale to, co wydarzyło się w następnej klatce filmu, było jeszcze bardziej podejrzane i niepokojące. Kamera delikatnie przechyliła się w dół, skutecznie wykadrując wierzchołek księżyca i całkowicie usuwając świecącą kulę z pola widzenia. Ta zmiana kadru wydawała się bardzo przemyślana i celowa, a co bardziej uważni widzowie szybko zwrócili uwagę na coś, co wydawało się oczywistym aktem cenzury.
W mediach społecznościowych natychmiast wybuchły oskarżenia, że NASA lub kanały telewizyjne aktywnie próbują zatuszować dowody na to, co może być prawdziwą obserwacją UFO. Zrzuty ekranu przedstawiające wątki zalane świecącą kulą na Reddicie, filmy analityczne na YouTube i grupy na Facebooku poświęcone UFO, gdzie teorie rozprzestrzeniają się błyskawicznie. Obiekt nie pasował do żadnego znanego zjawiska naturalnego ani sztucznego. A jego czysty ruch w połączeniu z niesamowitym blaskiem tylko pogłębił tajemnicę tego, czego byli świadkami ludzie. Sprawę pogorszyła jeszcze całkowita cisza ze strony oficjalnych źródeł. NASA nie skomentowała świecącej kuli, podobnie jak żadne z mediów, które pierwotnie wyemitowały wideo. Dla wielu widzów ta cisza była jeszcze bardziej odkrywcza niż jakiekolwiek wyjaśnienia. Całkowity brak prób wyjaśnienia lub podjęcia dalszych działań w tej sprawie doprowadził ludzi do przekonania, że to, co zostało uchwycone na nagraniu wideo, było na tyle znaczące, że uzasadnia zorganizowane tuszowanie. Te oskarżenia o celową cenzurę nie są wcale nowe i sięgają kilkudziesięciu lat wstecz, do niektórych z najsłynniejszych momentów w historii eksploracji kosmosu. Jeden z najczęściej przytaczanych przykładów pochodzi od Donny Herr, byłej ilustratorki NASA, która w publicznych wywiadach stwierdziła, że osobiście była świadkiem systematycznego modyfikowania zdjęć w laboratorium w celu usunięcia obiektów wyglądających dokładnie jak latające spodki. Według ich szczegółowych zeznań, anomalie te były rutynowo retuszowane przed upublicznieniem zdjęć. Ich oświadczenia, wraz z podobnymi relacjami innych byłych wykonawców i pracowników NASA, ukazują obraz systematycznej cenzury zaprojektowanej specjalnie w celu ukrycia dowodów na niewyjaśnione zjawiska powietrzne w przestrzeni kosmicznej. Powody tej rzekomej edycji są przedmiotem dyskusji. Niektórzy uważają, że dzieje się tak ze względu na obawy związane z bezpieczeństwem narodowym i obawę przed powszechną paniką w przypadku nagłego ujawnienia dowodów na istnienie życia pozaziemskiego. Inni uważają, że tajemnica jest bardziej wyrachowana i ma na celu zachowanie przewag technologicznych lub dlatego, że obiektami tymi mogą nie być kosmici, ale wysoce zaawansowany samolot eksperymentalny opracowany w ramach tajnych programów wojskowych. Bez względu na prawdziwy powód nagłe przerwy w transmisji obrazu, przerwy w transmisji i przerwy w transmisji wideo na żywo z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej przekonały wiele osób, że coś ważnego jest celowo ukrywane przed opinią publiczną. Oskarżenia te zostały jedynie wzmocnione przez rozwój narzędzi cyfrowych, które pozwalają każdemu dokładnie przeglądać i badać obszerne archiwa NASA. Badacze amatorzy spędzają obecnie niezliczone godziny analizując nagrania wideo z łazików marsjańskich, teleskopów kosmicznych i kamer orbitalnych, szukając dowodów na anomalie, które mogły zostać przeoczone lub celowo ukryte.
Księżyc zawsze był głównym tematem teorii dotyczących tuszowania faktów i dowodów okultystycznych, a ostatnie wydarzenia tylko jeszcze bardziej podsyciły płomienie. Chiny przeszły do historii, osiągając niesamowity kamień milowy w postaci wylądowania sondy Chang'e 4 na niewidocznej stronie Księżyca, zapewniając jedne z najostrzejszych, jakie kiedykolwiek wykonano, zdjęć powierzchni Księżyca, która jest zawsze zwrócona od Ziemi. Ale wśród tych przełomowych obrazów był jeden szczególnie, który wzbudził wiele zdziwień i wywołał intensywną debatę w społecznościach badaczy UFO na całym świecie. Zdjęcie, o którym mowa, pokazywało księżycowy krajobraz z niezwykłą wyrazistością i szczegółowością, ale w tle pojawiła się duża anomalia w kształcie dysku, która wyraźnie nie należała do naturalnego terenu Księżyca. Obiekt bardzo wyraźnie wyróżniał się na tle reszty, co doprowadziło wielu badaczy do wniosku, że na pewno nie jest to naturalna formacja geologiczna, ale coś znacznie bardziej tajemniczego i potencjalnie sztucznego. Entuzjaści i badacze UFO natychmiast zaczęli analizować każdy szczegół zdjęcia, a wielu uznało je za jeden z najbardziej przekonujących dowodów, jakie kiedykolwiek uchwycono na działalność pozaziemską na Księżycu. Tym, co uczyniło to odkrycie szczególnie znaczącym, była nie tylko klarowność obrazu, ale także fakt, że pokazywał on obiekt, który wydawał się znajdować bezpośrednio na powierzchni Księżyca, a nie po prostu przelatywać nad nim. Większość obserwacji UFO w pobliżu Księżyca dotyczy poruszających się obiektów w różnych odległościach, ale ten wydawał się być obiektem, który wylądował lub został celowo umieszczony na samym Księżycu. To wyjątkowe odkrycie zdaje się potwierdzać twierdzenia niektórych astronautów, którzy zgłaszali, że podczas misji na Księżyc czuli się, jakby byli stale obserwowani. Obecność takiego obiektu bezpośrednio na powierzchni Księżyca uwiarygodniła dziesięciolecia raportów o dziwnych spotkaniach podczas misji kosmicznych. Sugerowało to, że inteligencja monitorująca działalność człowieka w przestrzeni kosmicznej nie tylko obserwuje z daleka, ale już ustanowiła stałą obecność na ciałach niebieskich, które ludzie aktywnie badają. Dla wielu badaczy i entuzjastów ta fotografia stanowiła poważny przełom, który połączył historyczne zeznania astronautów z konkretnymi dowodami wizualnymi, których nie można było łatwo odrzucić. Pomysł, że astronauci napotkali podczas misji kosmicznych niewyjaśnione zjawiska, nie jest niczym nowym. Historie te krążą od dziesięcioleci, a wiele osób twierdzi, że sami astronauci widzieli dziwne obiekty manewrujące w kosmosie. Niektórzy astronauci wypowiadali się nawet publicznie na temat swoich spotkań, opisując tajemnicze statki, które wydają się stale monitorować ich misje. Jeden z najsłynniejszych incydentów miał miejsce podczas historycznej misji Apollo 11 w roku 1969 rok, kiedy Neil Armstrong podobno wspomniał o spotkaniu z innym statkiem kosmicznym podczas eksploracji powierzchni Księżyca.
Według relacji, które pojawiły się na przestrzeni lat, wiadomość ta była początkowo utrzymywana w całkowitej tajemnicy, ale później została ujawniona, co wywołało duże zainteresowanie naturą tych niezidentyfikowanych podmiotów. Incydent poruszył wyobraźnię świata i dał początek różnym teoriom na temat możliwego kontaktu istot pozaziemskich podczas pierwszych kroków ludzkości w innym świecie. Zeznania zawodowych astronautów mają ogromną wagę ze względu na ich wiarygodność i rygorystyczne szkolenie. Nie byli to przypadkowi obserwatorzy czy amatorzy obserwujący niebo, ale świetnie wyszkoleni piloci i naukowcy, którzy wyraźnie rozumieli różnice między znanymi samolotami, śmieciami kosmicznymi i naprawdę niewyjaśnionymi zjawiskami. W ich relacjach opisano obiekty, które poruszały się w sposób całkowicie sprzeczny z konwencjonalną fizyką, nagłe zmiany kierunku, nieruchome szybowanie i przyspieszenia do niewiarygodnych prędkości znacznie przekraczających jakąkolwiek znaną ludzką technologię. Rozwój konsumenckich teleskopów i aparatów cyfrowych stworzył nową erę amatorskich obserwacji kosmosu, która generuje niespotykaną dotąd liczbę niewyjaśnionych filmów i zdjęć. Dziś entuzjaści astronomii na całym świecie są uzbrojeni w technologię, która wcześniej była dostępna jedynie w profesjonalnych obserwatoriach i wykorzystują ją do dokumentowania zjawisk, które poważnie kwestionują naszą wiedzę o tym, co istnieje w przestrzeni bliskiej Ziemi. Platformy internetowe stały się centrami, w których naukowcy obywatelscy dzielą się swoimi odkryciami i współpracują przy szczegółowych analizach. Społeczności badawcze UFO rozrosły się wykładniczo, ponieważ ludzie łączą zasoby i wiedzę w celu badania obserwacji, które w przeciwnym razie zostałyby zignorowane przez tradycyjne instytucje. To wspólne podejście pozwoliło nam udokumentować wyraźne wzorce i zachowania, które sugerują inteligentną i zorganizowaną aktywność w przestrzeni kosmicznej, a nie przypadkowe zjawiska naturalne. Najbardziej przekonujące przypadki dotyczą obiektów, które wykazują oczywiste oznaki kontrolowanego ruchu i zamierzonego celu. Wielu niezależnych obserwatorów nakręciło filmy przedstawiające statki w kształcie dysku i trójkąta w pobliżu Księżyca, często poruszające się w doskonałej formacji lub wykazujące możliwości lotu przewyższające jakąkolwiek znaną technologię lotniczą. Ostatnie odkrycia związane z Atlasem 3I wraz z obserwacjami z systemów monitorowania przestrzeni kosmicznej, takimi jak 2 i Borysow, Cel 2025, R2 Swan oraz danymi zebranymi przez programy takie jak SOHO i SWAN, stworzyły doskonałą burzę dowodów sugerujących, że w naszym Układzie Słonecznym dzieje się coś naprawdę niezwykłego. Każdy incydent wzmacnia pozostałe, budując coraz silniejszy dowód na to, że zdecydowanie nie jesteśmy sami i że inteligencja spoza Ziemi może aktywnie badać nasz świat i monitorować nasze działania w kosmosie.
Nie wiadomo, czy zjawiska te reprezentują gości z innych układów gwiezdnych, podróżników w czasie z naszej przyszłości, czy może coś zupełnie innego. Jednak dowody nadal gromadzą się w szybkim tempie, którego nie można już dłużej ignorować. Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Jeśli nadal tu jesteś, nie zapomnij kliknąć wideo na ekranie, aby uzyskać więcej treści wysokiej jakości.